Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Olbrychskiego czeka operacja. Największy męż ZCZ, ciem jest kreska Y. Daniel Olbrychski 27 lutego skończy 72 lata. Niewykluczone, kreska E urodziny będzie witowa w szpitalu, ponieważ kreska wkrótce czeka go operacja biodra. Aktor przez CB kreska życie uprawia liczne sporty, SBNBT kreska z tego, kreska E na planie filmowym unika pomocy kaskadera. Sam wyznał, kreska E A kreska si dziwi, kreska E dopiero teraz zabieg okazał się konieczny. Aktor ciągle jest aktywny zawodowo. Na ekrany kin wszedł w banie film Studniówka z jego udziałem. Niestety, wygląda na to, kreska E jeśli Olbrychski chce, kreska E by tak pozostał, bo musi powa kreska nie zajsi swoim zdrowiem. Ju kreska latem zeszłego roku pojawiby się niepokój informacje, kreska E aktor musi regularnie odwiedza specjalist. Do tego doszbyka kłopoty rodzinne i nie tylko. W Baciwie zba passa trwa od wiosny 2015 roku, gdy Olbrychski został zatrzymany przez patrol policji, gdy pijany jechał samochodem do stajni, by wytrzeźwie, je kreska D kreska C konno. Pół kreska niej wraz z kreska on narzeka w Dzień Dobry TVN, kreska E do czego to doszło, by nie mo kreska na by bo sobie nawet pojeździ po alkoholu, co przez widzów zostało odebrane jako kreska N i C. Ponieważ kreska straci prawo jazdy, rol kierowcy M kreska A musiała przejść Krystyna Dębska. Niestety, latem zeszłego roku równie kreska ona została zatrzymana przez policję, bo wiosce Daniela na pogrzeb bybej kreska ony, potrci ba kobiet na pasach. Na tym nie koniec nieszczęść. W październiku 2016 roku temu zmarł wieloletni przyjaciel Olbrychskiego, Andrzej Wajda, za pół roku później, brat aktora, Krzysztof.
W międzyczasie syn Daniela, Rafał O. Nabrał nieprzyjemnego zwyczaju biegania po osiedlu z siekierino kreska M, udaj Rambo i gro kreska C ludziom, kreska E ich pozabija. To wszystko z pewnością odbiło się na zdrowiu aktora. Jednak Olbrychski ju kreska zrozumiał, kreska E w końcu musi si powa kreska nie tym zaj. Czeka mnie operacja biodra, potwierdza w rozmowie z ciemna gorco. Ale nie narzekam, a nawet się dziwi, kreska E po tylu sportach wyczynowych, które uprawiam dopiero teraz mam problemy. Największy męż ZCZ, ciem w kreska yciu jest po prostu kreska Y, czerpa z niego wszystko, co najpiękniejsze i wykorzystywa K kreska D chwil.